Radio sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Trwają zapisy do Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Aleksandra Tansmana w Kępnie. Szkoła prowadzi kształcenie w zakresie gry na siedmiu instrumentach, takich jak fortepian, gitara, skrzypce, flet poprzeczny, saksofon, trąbka i akordeon. O przyjęcie do szkoły mogą ubiegać się kandydaci w wieku od szóstego do szesnastego roku życia, bowiem edukacja odbywa się w dwóch cyklach, sześcioletnim zwanym dziecięcym i czteroletnim młodzieżowym. Cykl sześcioletni dedykowany jest kandydatom młodszym w przedziale wiekowym od sześciu do dziesięciu lat, natomiast czteroletni starszym w wieku od ośmiu do szesnastu lat. Zajęcia z instrumentu z każdym uczniem prowadzone są indywidualnie, co sprzyja efektywności kształcenia. Szkoła dysponuje bogatym instrumentarium i niezbędną do edukacji muzycznej bazą dydaktyczną. Nowo przyjętym uczniom umożliwia się wypożyczanie wysokiej klasy instrumentów do nauki gry.
W szkole pracuje wykwalifikowana kadra pedagogiczna, to są absolwenci Akademii Muzycznych. Nasza szkoła jest placówką państwową, bowiem podlegamy pod Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, stąd edukacja w naszej szkole, w naszej szkole jest zupełnie bezpłatna. Umożliwiamy również naszym przyszłym uczniom wypożyczenie instrumentu, bowiem mamy bogate instrumentarium, bogate zaplecze dydaktyczne do nauki gry.
Wnioski kandydatów do szkoły przyjmowane są do końca maja. Konsultacje w ramach drzwi otwartych odbędą się dwudziestego i dwudziestego siódmego maja oraz trzeciego czerwca od piętnastej czterdzieści pięć do szesnastej trzydzieści. Spotkanie z dyrektorem szkoły odbędzie się dwudziestego czwartego maja o godzinie osiemnastej. Badania przydatności kandydatów do szkoły zostaną przeprowadzone dziewiątego czerwca w sali koncertowej szkoły. Wszystkie informacje na temat rekrutacji do szkoły znajdują się na stronie internetowej w w w kropka p s m kępno kropka p l w zakładce Rekrutacja.